No, powolutku, kochanie. Teraz powoli.
No, teraz powolutku.
Powoli, Mija, powoli. Kto tak zasuwa? Kto tak zasuwa? Maluchy dwa. Oj! Mimiś, musisz powolutku. No, podnieś trochę. No, idziemy, pani. Trzymaj się. Powoli, Mija. Powoli, powoli, powoli. Niech Leo cię popycha. Ty nie rób. Niech Leo cię popycha.
Powoli, Dagma, Mija. Powolutku, powoli, Mija. Powoli, żeby Leo nie upadł.
Jak się dał radę, widziałaś?
No, dobry. Mija, powoli, wolniej troszkę, bo Leo zaczyna biec.
No to się nauczy od razu biec. <laughs> Biec się nauczysz, nie? Dobra, starczy chyba, co?
Brawo! Wysyłamy mamie.
Pochodziłeś? Pochodziłeś?